Siemanko, z tej strony Mefju, a dzisiaj opowiem wam o moich planach, albowiem jak słyszycie, mam dzisiaj trochę słaby głos, bo niestety podczas pewnej lekcji bawiłem się nożyczkami. To jest właśnie też przykład, co się może stać podczas niezważnej zabawy. Bawiąc się nożyczkami, wpadły mi one do gardła i poprzecinały mi większość strun głosowych, także teraz mam troszkę lichy głos. Mam nadzieję, że ktoś będzie miał na oddanie struny głosowe jakiś martwy dziadek. W każdym bądź razie powiem wam dzisiaj, że niedługo pojawi się na kanale Mefju23x Metin, pojawi się fragmovie i ten fragmovie, link is in the description below, tak, czyli będzie podany. Jak tylko już zrobię, to tak myślę, będzie już sobota lub wieczór sobotni. No a jednocześnie mam pewne plany na ferie, jako że w czasie szkoły nie ma czasu. Czas nie istnieje w czasie szkoły, tak. I nie mogę nagrywać za bardzo Battle FIFA. No i trochę jest taki niedobór czasowy i właśnie w związku z tym nie mogę nagrywać. No i dlatego postanowiłem, że w te ferie, które mi się zaczynają od dzisiaj, w te 2 tygodnie ferii, czyli 15 dni, bo jeszcze weekend kawałek, tak, tam 15 dni, żeby się łatwo dzieliło, żeby mi tu nikt nie mówił, że nie umie tego policzyć. Na 15 dni będzie 5 filmików z Battlefielda, 5 gameplayów z komentarzem i z takim głosem właśnie. I te 5 filmików będzie w ciągu 15 dni, czyli co 3 dni będzie filmik. Nie wiem, czy dokładnie będę odliczał co do sekundy, żeby co 3 dni to wciepować, ale prawdopodobnie co 3 dni mniej więcej, jeśli nie będę miał czasu, to wrzucę dzień przed, dzień po. Także trzymajcie się tam i czekajcie na filmik. Jeśli będzie kto fragmovie, to podam go w tym oto filmie w opisie. A jeśli nie zasubskrybowaliście jeszcze kanału Xmetin, to też polecam to zrobić. Fragmovie będzie taki trochę średni na jeża, albowiem chciałem